Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o nowym bucie do biegania Renew. But, który charakteryzuje się lekkością, jest naprawdę lekki jak piórko, nie da się tego zobaczyć na kamerze, musicie mi uwierzyć na słowo. Bardzo przewiewny, ponieważ cholewka to cała cholewka jest z takiej meszowej tkaniny, bardzo przewiewnej. Język jest gruby, więc ta stopa w środku nie będzie na pewno ulegała żadnym obtarciom. Bardzo taki też jest grubszy i miękki. Zapiętek nie będzie obcierał, bo jest wykonany też z takiego meszowego, delikatnego materiału. No to akurat jest zestaw kolorystyczny, taki bardzo letni dla kobiety, bo to jest wersja damska. Pianka, która została użyta tutaj w podeszwie, jest też lekka, odpowiada za dynamikę. Natomiast tutaj mamy dwie gęstości pianki. Jedna ta zewnętrzna i w środku, tu możemy zobaczyć te różowe elementy, to jest właśnie ta środkowa pianka, która odpowiada za sprężystość. Cała ta pianka pokryta jest taką troszeczkę bardziej odporniejszą na ścieranie gumą. Jest ona bardzo cienka. But na lato do biegania, ale również musicie pamiętać o tym, że może on służyć do chodzenia po prostu po mieście, do takich miejskich stylizacji, do spacerów, więc bardzo go Wam serdecznie polecam. Oprócz tej wersji kolorystycznej mamy jeszcze dostępny kolor czarny, który może być bardziej praktyczny, czarny z dodatkiem różowego. Dokładnie ten sam model, te same technologie. Może na tym czarnym będzie bardziej widać tą meszową cholewkę. Oczywiście tu jeszcze w tych miejscach strategicznych na cholewce są ponaklejane takie delikatne naszywki gumy, żeby po prostu ta cholewka była bardziej wytrzymała. Jest jeszcze wersja kolorystyczna cała czarna. Te pierwsze trzy kolory, które Wam teraz zaprezentowałam, to są kolorystyki damskie. But występuje również w takich dwóch wersjach kolorystycznych męskich. Czarno-pomarańczowy i czarno-biały. Jeżeli Wam się podobał ten film, poproszę łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał. Zapraszam Was na perfektsport.pl, bo tamte buty są teraz w nowej, niższej cenie. Zapraszam Was również do tego, żebyście komentowali ten film. W komentarzach wpisujcie modele butów, o których chcecie, żebym Wam opowiedziała. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!